Skąd niewidomy wie, czy się świeci światło? Jak można sobie sprawdzić?
I-Link. Seeing Seeing Assistant Home.
A tu mamy taką aplikację.
Skanuj kod, przycisk.
Tu mamy kody, skanowanie kodów.
Kody, przycisk. Skanuj NFC, przycisk.
NFC, można zeskanować etykiety.
Wykryj światło, uwaga. Lupa, przycisk.
Jest i lupa dla słabowidzących.
Wykryj tekst, przycisk.
Tekst, ale są lepsze aplikacje od tekstu.
Lupa, przycisk. Wykryj światło,
Wykryj światło.
Światło.
Tam jest światło. Tam nie ma. Tam jest. I tam nie ma. Także tak to działa.
Seeing Assistant Home.